Może lepiej wypadzie, żeby to...
Proszę Państwa, chcia, chciałem, chciałem przedstawić tutaj Państwu za chwilę przed naszymi <laughs> tutaj kamerami pokażą się znani aktorzy, uczestnicy tego wydarzenia. Na razie jest to owiane tajemnicą, dopóki widać tylko mnie. Ja, mnie już tu jest bardzo dużo codziennie na ekranie, dlatego promujemy nowe twarze i tutaj zapraszam pana, który nie chce się pokazać, ale on tutaj już nadchodzi. Oczywiście całkiem przypadkowo spotykam go tutaj i chciałem, no po prostu on już resztę opowie, po prostu znany, no już nie będę się powtarzał, że znany aktor, bard, pieśniarz, kielniarz, <laughs> nie będę powie, ale głównie kielniarz, no z, z naciskiem na specjalizację kielniarz.
Kielniarz. Z naciskiem na kielniarz.
Także no proszę pana, proszę tutaj trochę bardziej się schowamy tutaj, żebyśmy taki ciąg komunikacyjny, jak to się mówi, zostawili. No i proszę pana czas, my tutaj no, darmowa promocja, reklama, jak to nazwać, jak pan to uważa. Proszę parę słów tutaj. Ja z tym człowiekiem zaczynałem, także jak on wypłynie na głębokie wody, ja byłem pierwszy u nas, u nas pierwszy był na naszym ekranie, na naszym kanale, a przypominam, że to jest nasza telewizja, dla nas, przy nas, o nas i, i tak dalej.
Do Wisły.
Proszę bardzo, twój czas.
Jest listopad, gramy kwiecień, Szczękościsk, jest cudownie, pozdrawiamy.
Słuchaj, my jesteśmy już stałą ekipą od tego, że jak my idziemy, wtedy ja idę, ty idziesz drugi lub odwrotnie, że ty idziesz, ja później idę, a jak ty prze...
W klapkach Najka.
w klapkach Nike'a i to yy, sprzedałem ten przebój i my już nawet moglibyśmy go razem zaśpiewać, że na planie to tylko w klapkach Nike'a, w klapkach Nike'a i przechodzimy w klapkach Nike'a po scenie, jest scena za sceną, idzie ściśle tajny oczywiście dalej projekt, jak każdy, niezwyciężona ekipa.
Przebój. Polecamy. Najka. I oczywiście zapraszamy do kin.
Zapraszamy do kin. Nie wiadomo kiedy i czy w ogóle nie zalegnie to na półkach, nie zakurzy się po latach, ale myślę, że Weronika idzie, idziemy do pani Weroniki. Proszę Państwa, z wrażenia założyłem okulary, ponieważ opiekun i reżyser i wszyscy ogłosili koniec zdjęć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery.
Panie Jacku, to tak zakończymy już to, żeby już tutaj nie przedłużać. Spod tego klimatyzowanego, ogrzewanego na, namiotu kończymy zdjęcia i po prostu co się robi, jak jest koniec zdjęć?
Normalnie ciepło jak w piecu.
Po prostu
Pięć, sześć, siedem, osiem.
yy, takie pada często znane hasło. To co my teraz będziemy robić z tym wolnym czasem?
Spożytkujemy go. Go godnie.
Pan, y, jeszcze pana muszę zostawić.
Gdzie?
Tak.
O, ja zostaję.
No i pan Adam, aktor jednak co chciał, pokazało się światło, aureola na to, wracaj do gry.
Zostaję właśnie, no jest niestety słaba, idzie do przodu, tak.
Tak jest, chciałeś z panią Weroniką zagrać powrót.
Pozdrawiamy.
Cześć, hej.